Kolejny z zawodników, który stanął dzisiaj do wywiadu, to Jakub Kurt, strzelec zwycięskiej bramki w meczu KS Drukarz Warszawa SMS Łódź. Jakub, opowiedz, co pomyślałeś, jak dostałeś tą piłkę w tym momencie na boisku?
Na początku pomyślałem, że do niej nie dobiegnę, ale fartownie odbiła się od mojej nogi i strzeliłem, przyczyniłem się do zwycięstwa swojej drużyny. No i z tego powodu się cieszę.
Jakub, jak czujesz się z formą? Bo widzimy wszyscy, że coraz lepiej sobie radzisz na boisku, coraz pewniej się czujesz, tak? Jak ty to oceniasz?
Oceniam swoją formę na dość dobrą, ponieważ staram się na treningach i próbuję, jak to powiedzieć, być coraz lepszym na treningach, skupiać się, słuchać trenera i próbuję być coraz lepszy na tych treningach.
Kuba, opowiedz, jak oceniasz nowy model butów Nike'a, który sobie zaprezentowałeś, którym na pewno duże wrażenie zrobiłeś w szatni na chłopakach. Jak ci się gra w tym modelu?
W tym modelu gra mi się bardzo dobrze, czuję dobrze piłkę i ogólnie dobrze <clears throat> jest but zrobiony tak moim zdaniem do mojej nogi i lepiej się po prostu w nim biegał.
A przypomnij, jaki to model buta?
Hypervenom EA.
Jakub, powiedz, jak oceniasz wzmocnienia, które są w naszym zespole? Sporo zawodników chętnych przyszło. Jak oceniasz ich? Jak się wkomponowali w zespół?
Sądzę, że nowe nabytki naszej drużyny, które przyszły, są bardzo dobre. Dobre wzmocnienia, teraz będzie jeszcze trzeba starać o pierwszy skład, bardzo. Bo są nawet z dobrej półki, wysokiej dość.
Mhm.
No i są dużo nowych, jest bardzo dobrze technicznych i ogólnie każdy się stara.
Kuba, opowiedz, coraz więcej treningów, coraz więcej obowiązków w klubie. Jak godzisz to z nauką?
Z nauką sądzę, że radzę sobie dość dobrze, bo nie dostaję, jakby to powiedzieć brzydko, opieprzu od mamy za to, że źle się uczę. Myślę, że dość dobrze się uczę.
Jak twoje przewidywania, prognozy, jak nasza drużyna się spisze w nadchodzącej rundzie?
W nadchodzącej rundzie myślę, że mamy bardzo silnych rywali, tak zwane Polonie na przykład. Bardzo dobrzy są. Gra mój tam kolega. Jest dobry technicznie, szybki, zwinny, więc będzie trzeba go, no, będzie musiał mieć krycie. Gra w środku pola. No i myślę, że będziemy w tej górze tabeli, bo jesteśmy dobrzy i zwartą drużyną.
Kuba, bardzo dziękuję. I jeszcze raz gratulacje za zwycięską bramkę.
Dziękuję. Dziękuję.